Czemu boli mnie tak głowa? Tak się źle czuję. Co ja robię źle? No właśnie, przyglądam Ci się od dłuższego czasu i sorki, kochana, ale robisz wszystko źle. Co? Mogę Cię przytulić i powiedzieć Ci, że czujesz się tak przez innych, albo że to wina Boga i że jesteś taka biedna, a mogę też powiedzieć Ci prawdę. No dawaj. Przyczyną Twoich problemów jest zamartwianie się. Dlatego nie śpisz po nocach, boli Cię głowa i nie masz apetytu. A skąd Ty to niby wiesz? Słyszę, jak narzekasz od rana. Ciągle zastanawiasz się, jak to będzie. Potem siadasz na kanapie i godzinami scrollujesz tylko po to, żeby nie myśleć. Badania to potwierdzają, że zamartwianie się niszczy nasze zdrowie. Najbardziej narażony jest układ krwionośny, trawienny i cała autoimmunologia. Masz jakąś dobrą wiadomość? Tak, właśnie trwa premiera kursu Wdzięczność od podstaw, gdzie nauczę Cię krok po kroku, jak wyjść z zamartwiania się i podnieść jakość życia. Skomentuj zdrowie i jak najszybciej zadbaj o siebie.